Prawdopodobnie słyszeliście już kiedyś powiedzenie pracuj mądrzej, a nie ciężej. Cóż, nie ma większego zwolennika tej zasady niż sama matka natura, co jest oczywiste, gdy przyjrzymy się ewolucji. Zwierzęta zazwyczaj ewoluują, by stać się coraz bardziej efektywne w swoim środowisku. Jednym z najciekawszych przypadków tego zjawiska jest ewolucja konwergentna, która w uproszczeniu oznacza zasadę, że jeżeli coś działa, to tego nie zmieniamy. Konkretnie odnosi się to do sytuacji, w której niespokrewnione zwierzęta niezależnie od siebie rozwijają te same lub bardzo podobne cechy. Przykładem może być echolokacja, którą posiadają zarówno nietoperze, jak i wieloryby, czy oczy, które ewoluowały niezależnie u takich grup jak owady i ssaki. Gdy przyjrzymy się zwierzętom, zauważymy, że wiele z nich ma wspólne cechy z innymi gatunkami, ale niezwykle rzadko zdarza się, aby dwa niespokrewnione organizmy upodobniły się do siebie do tego stopnia, że wyglądają niemal identycznie. Przykładem mogą być beznogie jaszczurki i węże. Wyglądają jak bliźniacy, a jednak ich ostatni wspólny przodek żył ponad 100 milionów lat temu, a to dłuższy czas niż ten, który dzieli ludzi i koty, a przecież my wyglądamy zupełnie inaczej. To zjawisko nie jest też wcale czymś nowym, ponieważ występowało również w przeszłości, prowadząc do niezwykłych przypadków współczesnych zwierząt wyglądających bardzo podobnie do tych z czasów prehistorycznych, co w pewnym sensie pozwala nam poczuć się tak, jak gdybyśmy odbyli prawdziwą podróż w czasie. Jednym z najbardziej uderzających przykładów tego zjawiska są dwa bardzo znane gatunki, jeden z przeszłości i jeden z teraźniejszości, ichtiozaury i delfiny. Wiele zwierząt morskich ewoluowało w kierunku opływowych kształtów, by zminimalizować opór w wodzie, ale ichtiozaury i delfiny podniosły poprzeczkę niesamowicie wysoko. Z tego powodu ichtiozaury często nazywa się delfinami mezozoiku, mimo że były gadami. Oba gatunki miały ponad 20 wspólnych cech. Oprócz ogólnego kształtu ciała obejmowało to m.in. paliczki w płetwach, wydłużone czaszki, krótkie szyje, żyworodność, gładką skórę oraz prawdopodobnie podobne ubarwienie, ciemniejsze na grzbiecie i jaśniejsze na brzuchu. Najbardziej zaskakującym odkryciem jest jednak to, że istnieją dowody sugerujące, że ichtiozaury miały cechę niezwykle rzadką u gadów, ale bardzo powszechną u morskich ssaków, takich jak delfiny. A mianowicie warstwę tłuszczu, czyli słoninę, która pomagała im utrzymywać ciepło nawet w zimnych wodach. Ponadto ich zmysły również były podobne. Zarówno ichtiozaury, jak i delfiny miały duże oczy, przystosowane do widzenia w słabym świetle i gęste, masywne kości ucha, zapewniające doskonały słuch. Podobieństwa rozciągały się także na styl życia. Choć różne gatunki ichtiozaurów miały odmienne diety, większość z nich żywiła się rybami, głowonogami i skorupiakami, co jest niemal identycznym menu jak u delfinów. To właśnie ich tryb życia sprawił, że oba te gatunki ewoluowały w bardzo podobny sposób, mimo że dzieliły je miliony lat. Ichtiozaury pojawiły się we wczesnym Triasie, a wymarły około 90 milionów lat temu. Oczywiście nie wszystkie ichtiozaury wyglądały jak delfiny, ale pewna grupa, oftalmozaurydy, tak bardzo przypominała delfiny pod względem budowy i rozmiaru, że pod wodą można by je śmiało pomylić z morskimi ssakami.
A jednak to podobieństwo wciąż nie dorównuje jeszcze starszej parze zwierząt. Spójrzmy na to stworzenie. Wygląda jak krokodyl, prawda? A przynajmniej jak krokodylowaty. W rzeczywistości jednak nie jest to krokodyl, lecz fitozaur, skrajny przykład mimikry ewolucyjnej. Fitozaury pojawiły się około 196 milionów lat przed prawdziwymi krokodylami i należały do kladu archozauromorfów, który obejmuje gady bliżej spokrewnione z archozaurami, takimi jak dinozaury i krokodyle, niż lepidozaurami, czyli jaszczurkami, wężami i hatteriami. Tak, dobrze słyszeliście, powiedziałem krokodyle, ale fitozaury były z nimi bardzo odlegle spokrewnione. To tak jakby porównać ludzi i torbacze. Oba są ssakami, ale bardzo od siebie różnymi. Co ciekawe, nawet niektóre roślinożerne aetozaurowate czy dwunożne szuwizaury były bardziej spokrewnione z krokodylami niż fitozaury, co sprawia, że ich uderzające podobieństwo do krokodyli jest jeszcze bardziej zaskakujące. Fitozaury miały opancerzone ciała, długie pyski, stożkowate zęby, krótkie nogi i specjalnie przystosowane ogony. Dokładnie tak samo jak krokodyle. Prawdopodobnie prowadziły też półwodny tryb życia, co pokazuje, że taka budowa ciała sprawdza się w różnych okresach geologicznych i różnych środowiskach. To podobieństwo jest jednym z argumentów, dlaczego życie pozaziemskie być może nie jest aż tak odmienne od ziemskiego, jeżeli istnieje. Ponieważ jeśli coś działa w jednym miejscu, no to bardzo prawdopodobne, że działać będzie też w innym. Dziś naukowcy uważają, że różnice między fitozaurami a krokodylami były raczej niewielkie, a większość odmiennych cech była wewnętrzna. Fitozaury miały bardziej prymitywne kości skokowe, gęstszy i bardziej rozbudowany pancerz oraz brak wtórnego podniebienia, które u krokodyli pozwala oddychać, nawet gdy mają wodę w pysku. Możliwe jednak, że fitozaury miały mięsiste podniebienia, które po prostu nie zachowały się w skamieniałościach. Największa zewnętrzna różnica polegała na tym, że nozdrza fitozaurów znajdowały się blisko lub nad poziomem oczu, czyli mówiąc inaczej, różnica była prawie żadna. To prawdopodobnie najbardziej ekstremalny przypadek ewolucji konwergentnej w odniesieniu do krokodyli, ale zaskakująco nie jest to jedyny przykład. Istnieje mniej oczywisty, lecz bardziej zagadkowy przypadek, który dotyczy wieloryba. I to jednego z pierwszych, Ambulocetusa. Tak, trudno w to uwierzyć, ale to naprawdę był waleń żyjący około 47 milionów lat temu, który był zwierzęciem ziemnowodnym, a nie w pełni wodnym. Reprezentował on bowiem etap przejściowy w ewolucji wielorybów i pod pewnymi względami był bliższy krokodylom niż swoim późniejszym potomkom. Naukowcy uważają, że zachowywał się podobnie do współczesnych krokodyli. Czyhał tuż pod powierzchnią wody, by zasadzić się na duże zwierzęta, po czym chwytał je potężnymi szczękami i topił lub rozrywał na kawałki.
Co więcej, tak jak krokodyle, jego oczy były umieszczone na samym czubku głowy, co pozwalało mu wyglądać z nad wody, a jego kanał nosowy miał kostne ścianki, które pomagały utrzymać drogi oddechowe otwarte podczas walki z ofiarą, podobnie jak to jest u dzisiejszych krokodyli. Gdyby nie futro i kilka innych różnic, można by go uznać za ssaczą wersję krokodyla. Co ciekawe, w tym bliźniaczym scenariuszu krokodyle miały także swojego własnego wieloryba – Stomatozucha. Był to wymarły krokodylowaty z późnej kredy, który żył obok spinozaura, ale prowadził zupełnie inny tryb życia niż większość krokodyli. Posiadał ogromną, niezwykle elastyczną torbę gardłową, umożliwiającą mu chwytanie ryb czy rekinów jednym ruchem, podobnie jak dzisiejsze fiszbinowce czy pelikany. Największą różnicą było to, że zamiast fiszbinów czy bezzębnego dzioba, stomatozuch miał wiele drobnych zębów, które zazębiały się przy zamknięciu pyska, tworząc coś w rodzaju takiego biologicznego zamka błyskawicznego, co skutecznie uniemożliwiało ucieczkę złapanej ofierze. Co więcej, jego rozmiary były porównywalne z wielorybami. Dorosłe osobniki mierzyły nawet 10 metrów długości, co czyniło go jednym z największych drapieżników wodnych swoich czasów. Niestety, jak się wydaje, to niezwykłe zwierzę nie przetrwało zbyt długo, co sprawiło, że wielorybie krokodyle nie dotrwały do naszych czasów. Choć woda wydaje się być miejscem, gdzie różne zwierzęta niezależnie upodabniały się do siebie, to na lądzie również dochodziło do podobnych przypadków, nawet pomiędzy dinozaurami a ssakami. Najlepszym przykładem są ankylozaury i pancerniki. Na pierwszy rzut oka mogą wydawać się być zupełnie różne, ale gdy porówna się je dokładniej, widać, jak niezwykłe jest to podobieństwo, zwłaszcza biorąc pod uwagę ogromną różnicę w czasie i pokrewieństwie. Oba wykształciły pancerz pokrywający niemal całe ciało, który miał chronić je przed zagrożeniami. A jeśli weźmiemy pod uwagę wymarłe pancerniki, podobieństwo staje się jeszcze bardziej oczywiste, zwłaszcza w przypadku glyptodontów, które dosłownie mogłyby zostać pomylone z ankylozaurem, gdyby ktoś zapomniał okularów. Niektóre z nich osiągały gigantyczne rozmiary, większe od małych samochodów, a ich ogony były uzbrojone w broń przypominającą te, które posiadały niektóre ankylozaury, jak na przykład sam tytułowy ankylozaur. Najbardziej podobnym do nich spośród tych pancerników był Doedicurus, żyjący w Ameryce Południowej w plejstocenie i holocenie. Jego ogromny, kolczasty ogon mógł być używany jak kula do rozbiórki, zdolna do miażdżenia kości. Jego budowa sprawdziła się na tyle dobrze, że przetrwał do czasu przybycia ludzi do Ameryki Południowej. I właśnie wtedy wymarł. Trwa debata, czy to ludzie byli za to odpowiedzialni, czy może jednak zmiany klimatyczne. Ale jeśli to my byliśmy temu winni, to może ankylozaury powinny się cieszyć, że nigdy nas nie spotkały. Jednak nie tylko pancerniki naśladowały ankylozaury. Łuskowce również niezależnie wyewoluowały podobną strategię obronną. Te niezwykłe ssaki pokryły się dużymi, ochronnymi łuskami z keratyny, które przypominają pancerz niektórych ankylozaurów, zwłaszcza tych pozbawionych maczugi na ogonie. To dowodzi, że kiedy zagrożenie jest duże, czasami najlepszą strategią jest po prostu postawić wszystko na obronę i nie przejmować się zupełnie niczym.
To samo można powiedzieć o strategiach ofensywnych. Ewolucja wielokrotnie pokazywała, że dla roślinożerców najlepszą taktyką bywa najpierw staranuj, a potem się zastanawiaj. Świetnym przykładem są słonie, a także zwierzę tak stare, że ssaki nawet jeszcze wtedy nie istniały. A mowa tutaj o Placeriasie. Był to dicynodont z triasowej Ameryki Północnej sprzed około 230 milionów lat. Jego najbardziej charakterystyczną cechą były dwa wystające kły, przypominające ciosy słoni. Choć wiele dicynodontów miało kły, to Placerias wyróżniał się ich długością i sposobem wykorzystania. Do kopania, demonstrowania siły i walki, zupełnie jak dzisiejsze słonie. Podobnie jak u słoni zauważalny był też dymorfizm płciowy. Samce miały większe, bardziej widoczne ciosy, podczas gdy u samic były one mniejsze. Co ciekawe, pod względem rozmiarów bliżej mu było do hipopotamów. Dorosłe osobniki ważyły około 1100 kg, co czyniło je największymi roślinożercami swoich czasów, podobnie jak słonie dzisiaj. Co jeszcze ciekawsze, badacze sugerują, że Placerias ewoluował konwergentnie również do hipopotamów. Miał masywny kark, silne nogi i baryłkowate ciało, co wskazuje, że mógł spędzać dużo czasu w płytkich wodach, żerując na roślinności. To jeszcze większy zbieg okoliczności, biorąc pod uwagę, że niektóre prehistoryczne słonie wyglądały nieco jak hipopotamy, na przykład Platybelodon, mimo że hipopotamy są bliżej spokrewnione z wielorybami niż z dzisiejszymi słoniami. Jak widać, ewolucja konwergentna sprawia, że podobne środowiska prowadzą do powstania bardzo podobnych zwierząt, nawet jeśli dzielą je miliony lat i zupełnie inne linie ewolucyjne. O wiele bardziej bezpośredni przykład, który dowodzi, że szarżowanie w przeciwnika to świetne rozwiązanie, można zobaczyć u sąsiada hipopotamów i słoni, nosorożca. Te zwierzęta po raz pierwszy pojawiły się w Azji, zanim rozprzestrzeniły się na dużą część świata, częściowo dzięki wszechstronnym, wyśrodkowanym rogom, które sterczą do góry i pozwalają im nieźle pokiereszować niemal wszystko, co stanie im na drodze, zwłaszcza w połączeniu z ich rozmiarem. W historii widzieliśmy wiele zwierząt, które również wykształciły taki design. Były duże i miały skierowane ku górze kły, takie jak ceratopsy, których rogi także były wyśrodkowane i służyły jako środek odstraszający, obronny i pokazowy. Jednak najdziwniejsze podobieństwo do nosorożców nie pochodziło od dinozaurów, ale od innego ssaka, Trigodona. To, co naprawdę niezwykłe w tym stworzeniu, to fakt, że nie tylko miało ono krótki róg na czole, ale także bardzo nosorożcopodobny kształt. Oba zwierzęta dzieliły niezwykle podobne struktury ciała i proporcje. Do tego stopnia, że zanim odkryto jego róg, niektórzy spekulowali, że to po prostu nosorożec, jedynie na podstawie jego szkieletu. Co ciekawe, nie tylko nie był on nosorożcem, ale także żył tam, gdzie nigdy nie pojawiły się żadne prawdziwe nosorożce. W Ameryce Południowej. Oznacza to, że w miejscu zupełnie pozbawionych tych zwierząt, to stworzenie ewoluowało tak, że stało się do nich niemal identyczne. I to w czasie, gdy nosorożce już istniały, bo Trigodon pojawił się około 11 milionów lat temu i przetrwał do 4 milionów lat temu.
Zakłada się, że używał swojego rogu w sposób podobny do współczesnych nosorożców, choć żył w zupełnie innym środowisku, niezwykle wilgotnym, pełnym rzek i jezior, jako że zamieszkiwał dziś już nieistniejące megatorfowisko. Co ciekawe, jego najbliższymi żyjącymi krewnymi są konie i nosorożce, ale ostatecznie te dwa zwierzęta wcale nie są ze sobą tak blisko spokrewnione, ponieważ Trigodon należał do wymarłego rzędu Notoungulata, co czyni go taksonomicznie dość odległym. Jednak ta grupa przetrwała ponad 60 milionów lat, a w tym czasie pojawiło się ponad 150 różnych rodzajów notoungulatów. Dlatego może nie jest to aż tak zaskakującym, że nosorożce nie są jedynymi zwierzętami, do których były podobne. Jeszcze bardziej uderzającym przykładem jest królik, a dokładniej Pachyruchos. Trudno uwierzyć, że to zwierzę z Eocenu nie było królikiem, a jednak bez wątpienia należało do Notoungulata, podobnie jak Trigodon. Oznacza to, że było bliżej spokrewnione z zebrą niż z naszymi skaczącymi przyjaciółmi. Mimo to jego budowa szkieletu sugeruje, że mogło skakać, jeśli chciało, a do tego niemal pod każdym względem przypominało królika. Miało krótki ogon, długie tylne nogi, królicze zęby i oczywiście charakterystyczne długie i szerokie uszy. Jedyną dużą różnicą było to, że Pachyruchos mógł być zwierzęciem nocnym, co sugerują jego duże oczy. Ich niemal identyczny wygląd to prawdopodobnie wynik podobnego stylu życia i faktu, że żyły w środowiskach podobnych do tych, które zamieszkują króliki. To ponownie pokazuje, że jeśli coś działa w przyrodzie, można spodziewać się, że wyewoluuje ponownie. Wystarczy spojrzeć na torbacze, które znane są z naśladowania łożyskowców, mimo że ich ostatni wspólny przodek żył ponad 140 milionów lat temu. Nawet najbardziej ikoniczny wymarły torbacz, wilk workowaty, był tego dowodem. Uderzająco przypominał psowate, zwłaszcza wilki i dingo. Tak bardzo, że ich czaszki są niemal nie do odróżnienia dla przeciętnej osoby. Zęby i ciało również były bardzo podobne, a z anatomicznego punktu widzenia wilk workowaty był bliższy psowatym niż innym australijskim torbaczom. Mimo to genetycznie był o wiele bliższy wombatom i kangurom niż jakimkolwiek psowatym, a jego wygląd wyewoluował całkowicie niezależnie. Ostatni wspólny przodek wilka workowatego i psowatych żył jeszcze w Jurze. Dodatkowym dowodem na niesamowitość tego zbiegu ewolucyjnego jest fakt, że my sami jesteśmy bliżej spokrewnieni z dingo niż dingo z wilkiem workowatym. Naukowcy uważają, że jak w wielu takich przypadkach była to kwestia podobnych wpływów środowiskowych, które sprawiły, że ciało przypominające to, jakie widzimy dziś u psa, było po prostu najlepszym wyborem. Takie przykłady naprawdę potrafią zdziwić, a kolejny zaskakujący przypadek dotyczy jednych z najbardziej unikalnych zwierząt – żółwi. Ich kształt i pancerz sprawiają, że są one niezwykle charakterystyczne, ale nawet ich wyjątkowość nie powstrzymała natury przed stworzeniem żółwiopodobnych stworzeń, które wcale żółwiami nie były. Na przykład plakozaurów. Był to wymarły rząd morskich gadów, który istniał w środkowym i późnym Triasie i należał do nadrzędu Sauropterygia, który obejmuje również plezjozaury i notozaury. Niektóre plakozaury nie wyglądały za bardzo jak żółwie, ale inne już tak, zwłaszcza Henodus, który przypominał tak naprawdę jakiegoś prototypowego żółwia.
Miał bardzo podobny pancerz składający się z plastronu na spodzie i karapaksu na górze, który obejmował jego środkową część ciała, pozostawiając tak właściwie tylko głowę i tylną część. Główną różnicą było to, że jego skorupa była bardziej kostna niż u żółwi. Podobnie jak u nich, pancerz ten zapewniał plakozaurom wysoki poziom ochrony, co było niezwykle potrzebne, ponieważ w tamtych czasach w oceanach aż roiło się od przerażających i niebezpiecznych drapieżników. Co fascynujące, plakozaury nie były jedynymi przedstawicielami zauropterygian, które niezależnie upodobniły się do żółwi. Podobna sytuacja miała miejsce u niektórych przedstawicieli rodziny Saurospharagidae, które wykształciły niezwykle żółwiopodobne pancerze i ogólną budowę ciała, mimo że nie należały do tej samej linii ewolucyjnej co prawdziwe żółwie. Gdyby one lub plakozaury nie wymarły, moglibyśmy dziś mieć wiele różnych żółwiopodobnych zwierząt, tak jak mamy zarówno ptaki, jak i nietoperze pełniące funkcję latających kręgowców. I kolejnym niezwykle unikalnie wyglądającym stworzeniem, które nie uniknęło zbieżnej ewolucji, są płaszczki, które miały swojego sobowtóra żyjącego setki milionów lat wcześniej – renanidy. Był to taki rząd plakodermów, który w żaden sposób nie był spokrewniony z przodkami dzisiejszych płaszczek. W rzeczywistości żyły one około 400 milionów lat temu i wymarły niedługo później, przez co nigdy nie doczekały się swojego bliźniaka, który to pojawił się dopiero w kredzie, setki milionów lat później. Jednak podobnie jak znane nam płaszczki, renanidy miały spłaszczone, przypominające naleśnik ciała, które pozwalały im ukrywać się na dnie morskim, a ich oczy znajdowały się na górnej części głowy, dzięki czemu mogły obserwować otoczenie podczas spoczynku na dnie. Ich dieta również była bardzo podobna do diety płaszczek. Co więcej, posiadały coś w rodzaju skrzydeł, podobnie jak ich współczesne odpowiedniki. Jedynym sposobem, aby odróżnić je od płaszczek, było ich dotknięcie. One miały łuskowatą, częściowo opancerzoną skórę, podczas gdy płaszczki są generalnie dość gładkie. Poza tym nie były groźne, nie osiągały takich rozmiarów jak współczesne płaszczki i nie posiadały kolców jadowych na końcu ogona, co czyniło je zupełnie nieszkodliwymi dla większych drapieżników. Mimo to rozprzestrzeniły się po całym świecie i przez pewien czas można było spotkać je w wielu zakątkach oceanów. Choć renanidy były najbardziej płaszczkopodobne, istniała także inna grupa, Eugalespidoformy, które to również żyły w tym samym czasie, choć nie należały do tego samego rzędu. Ich ciała były w jakimś stopniu podobne do płaszczek, ale muszę przyznać, że wspominam o nich głównie ze względu na ich dość zabawnie wyglądające wyłupiaste oczy i wiecznie zaskoczony wyraz twarzy, co czyni je nieco zbieżnymi z zaskoczonym Pikachu z memów, jeśli by się nad tym trochę zastanowić. Ale nie dajcie się zwieść, nie było to przystosowanie mające sprawić, że wyglądały uroczo. Niektóre gatunki miały szeroko otwarte paszcze, umożliwiające szybkie chwytanie dryfującej nad nimi zdobyczy, a ich zdziwione oczy prawdopodobnie pomagały im łatwiej dostrzegać potencjalne zagrożenia lub wypatrywać ofiar.
Nie zakładajcie też, że manty uniknęły tego fenomenu, ponieważ jeśli cofnęlibyście się do kredy, znaleźlibyście Aquilolamnę, dziwne stworzenie o bardzo wyraźnych skrzydłach lub raczej płetwach. Jak się wydaje, jego zasięg ograniczał się do wód dzisiejszego Meksyku, gdzie ewoluowało, rozwijając długie i wąskie płetwy na dziesiątki milionów lat przed mantami. Co więcej, wykształciło również dietę opartą na filtrowaniu wody, co czyniło je jeszcze bardziej do nich podobnymi. Jednak w przeciwieństwie do płaszczek, Aquilolamna nie należała do orleniokształtnych, grupy, do której należą manty, lecz najprawdopodobniej była makrelokształtnym rekinem. Innymi słowy, była bliżej spokrewniona z rekinami białymi i megalodonami niż z jakąkolwiek płaszczką. Jednym z elementów, które mogłyby ją zdradzić, był bardziej torpedowaty kształt ciała, typowy dla rekinów makrelowych. Kolejną kluczową różnicą było to, że prawdopodobnie nie szybowała majestatycznie pośród wód, machając płetwami, tak jak robią to manty, lecz napędzała się głównie ogonem, a płetwy pełniły funkcję stabilizujących skrzydeł tego szybowca, pozwalających jej na efektywne poruszanie się i oszczędzanie energii. Być może to właśnie dzięki temu rozwiązaniu Aquilolamna radziła sobie tak dobrze, aż do momentu wielkiego wymierania kredowego, po którym zniknęła. To jednak mogło sprawić, że podobna forma ciała ponownie pojawiła się miliony lat później, gdy manty zajęły jej niszę. To ogromna luka czasowa, a mimo to jest to wciąż nic w porównaniu z przerwą, jaką widzimy w przypadku stworzenia, które w niezwykły sposób przypomina zwierzę bliskie naszym sercom – małpy. To, na co teraz patrzycie, nie jest ani protomałpą, ani żadnym brakującym ogniwem naczelnych, lecz gadzim stworzeniem o wyglądzie małpy, które wyewoluowało 268 milionów lat temu, w okresie Permu. Suminia. Było ono podobne rozmiarami do współczesnych małych małp, ale tym, co czyniło je naprawdę fascynującym, było to, że niezależnie wykształciło dwie niezwykle rzadkie cechy związane z małpami. Chwytny ogon umożliwiający trzymanie i chwytanie przedmiotów oraz jeszcze rzadszą, w pełni przeciwstawne kciuki. Oczywiście istnieje kilka gatunków zwierząt posiadających chwytne ogony lub przeciwstawne palce, ale niezwykle rzadko zdarza się, by jedno zwierzę wykształciło obie te cechy jednocześnie. A fakt, że Suminia rozwinęła je ponad 200 milionów lat przed pojawieniem się pierwszych małp, jest naprawdę niezwykły. Co więcej, pojawiły się nowe dowody sugerujące, że miała również przeciwstawne palce u nóg, co jeszcze bardziej upodabniało ją do gadziej wersji małpy. Oczywiście jej styl życia również był bardzo podobny. Używając swoich zdolności manualnych, wiodła nadrzewny tryb życia w lasach permskich, gdzie prawdopodobnie nie żywiła się mięsem, lecz liśćmi. Wskazuje na to brak kłów oraz obecność licznych zębów o charakterystycznym kształcie, które umożliwiły jej łatwe rozdrabnianie pokarmu. Jednocześnie jej ręce, stopy i ogon zapewniały solidny uchwyt na gałęziach. Ach, no i warto dodać, że była też pokryta czymś przypominającym futro, ponieważ znalezione szczątki sugerują, że miała pewną formę prymitywnego owłosienia na ciele. Trudno uwierzyć, że to stworzenie nie miało absolutnie nic wspólnego ze znanymi nam nadrzewnymi ssakami i w rzeczywistości było bliżej spokrewnione z wężami niż z małpami.
I choć podałem dość długą listę przykładów, warto pamiętać, że tak wyraziste przykłady konwergencji są raczej wyjątkiem aniżeli normą. Niemniej jednak po raz kolejny pokazują, że to środowisko i zajmowana nisza mogą być kluczowymi czynnikami decydującymi o wyglądzie organizmów. Nawet w mniej oczywistych przypadkach widać, jak wszechobecna jest konwergencja ewolucyjna. Spójrzmy chociażby na pandę wielką. To duże zwierzę roślinożerne, które żywi się dość wybiórczo i często przyjmuje pozycję dwunożną. Nic nadzwyczajnego, prawda? A jednak podobną budowę ciała odnajdujemy u wielu niespokrewnionych zwierząt, prowadzących po prostu podobny tryb życia, takich jak gigantyczny leniwiec Megatherium, dziwaczne Halicotheria, a nawet dinozaury takie jak Therizynozaury. Wszystkie one, podobnie jak panda, halikoteria i leniwce, miały długie pazury, które mogły pomagać w zrywaniu liści z gałęzi. Cała ta konwergencja każe się nam zastanowić, czy gdyby żadne zwierzę nigdy nie wymarło, to czy świat wyglądałby dzisiaj aż tak bardzo inaczej? A może wcale nie odbiegałby tak bardzo od tego, jaki znamy? Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale, jak choćby tego o Doedicursusie, o którym dzisiaj wspomniałem. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.